Hej! Film nagrywam szczególnie dla facetów, ale nie tylko dla nich, ale między innymi dla nich. Dla tych, którzy czasami w wieku 30-40 lat nie byli na randce. Nawet, oczywiście, że są tacy mężczyźni, zdrowi, przystojni, wyedukowani, ale są tacy faceci. Nie byli na randce, zastanawiają się, jak mają podejść do kobiety. To ich przewyższa całkowicie. Poszperajcie teraz w Google, na różnych stronach, bo nie wiem, czy wiecie, gdybyście się dowiedzieli, ile kobiet na tym świecie, czasami po 15 minutach, czasami po 2 godzinach, czasami w tym samym dniu poszło z facetami do łóżka. Do łóżka. Powtarzam. Z nieznajomymi facetami. Po godzinie, bo coś zaiskrzyło, po pół godziny, po kilku godzinach, nie po kilku dniach. Cały czas mówimy o tym samym dniu. Nie znali się, spojrzeli, uśmiechnęli, 2, 3 żarty, pyk, coś zaiskrzyło i nagle wylądowali w łóżku. I gdybyście wiedzieli, jakie to są wielkie statystyki, ilu to osobom się zdarzyło, i mężczyznom, i kobietom, jaka to jest skala wielka, to już teraz <laughs> byście biegli do pierwszej lepszej kobiety i byście chcieli się z nią spotkać. Oczywiście do kobiety, która wam się podoba. Bo takich sytuacji i o takich sytuacjach słyszałem bardzo wiele. I to mówimy również o kobietach, które wyglądają na aniołki Charliego, które byście powiedzieli, że ta kobieta to naprawdę trzeba z nią pochodzić przynajmniej z pół roku. <coughs> Niestety czasami te największe aniołki, które tak wyglądają, wyedukowane, czasami po katolickich szkołach, czasami po różnych szkołach, czasami po szkołach takich, że byście nigdy nie przypuszczali, ta kobieta po prostu po godzinie spotkania wylądowuje w łóżku z przypadkowym facetem. A gdy zapytasz, dlaczego tak się stało, ona mówi, no bo miała impuls, bo jej brakowało, bo to, bo tamto. Da ci 1000 różnych powodów. Albo zawsze da ten sam powód, który jest stałym powodem, <laughs> że jej się zdarzyło to pierwszy raz. Na te panie zawsze bym zwrócił szczególną uwagę, które zawsze powtarzają, że to zdarzyło im się pierwszy raz, a ty jesteś aż tak wyjątkowy. Więc panowie, nie bójcie się podchodzić do pięknych, atrakcyjnych kobiet, które wam się podobają.
Pointeresujcie się tym, że faceci naprawdę sypiają czasami po godzinie, po pół godziny, po kilku godzinach zobaczenia kobiety, sypia z nią w łóżku, śpi z nią, robi różne rzeczy. Tak naprawdę nie znając się, nie mając strachu, nie mając niczego. I niekoniecznie musi być Belmondo, żeby do czegoś takiego dopuścić z tą kobietą. Bo znam wielu przeciętnych facetów, którym to się przytrafiło. Te kobiety czasami były atrakcyjne. No i to działa oczywiście z dwie strony, jak i w damską stronę, jak i w męską. Więc panowie, od dzisiejszego dnia podchodzimy do kobiet, zaczepiamy je, rozmawiamy na różne ciekawe, interesujące tematy. Podejść do kobiety z takim zamysłem, a zobaczymy, co takiego dzisiaj dzień przyniesie. Ja serdecznie pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej udanych randek i gdybyś miał z czymkolwiek problem, na dole masz link do moich szkoleń. Pozdrawiam Cię serdecznie. Hej.